Dobra, ponton naszykowany już. I lecimy. Widzowie, 3 listopada. Spróbujemy złowić pierwszą rybę listopadową jakąś. Październik słaby u mnie. Jakieś pojedyncze małe rybki. Nawet nie wiem, czy mam to nagrane. Próbujemy, walczymy. Może dzisiaj jaka taktyka, czyli najpierw pospinninguję sobie trochę, pomacham z godzinę może. Później płynę na płotki i łowię żywce. I żeby nie zamulać, to może przenieśmy się do pierwszej ryby dzisiejszego dnia, o ile taka będzie. Jest pierwsza, nie wiem, czy nie za mała. Ma 16. Wędka tutaj jest z nieprzelotowym spławikiem. Dobra, szykujemy się na te szczupaki, to tak nie można z dupy łowić. Ale ładna. Szkoda na żywca. Ale dzisiaj będą duże szczupaki. To i żywce muszą być duże. A o, jest branie. Tu mam mniejszy hak. Nie, tu mam ten duży. Miejmy nadzieję, że to potężna sztuka. Płynie do mnie. Poszedł. Aj, luz na wędce. Tak się zdarza czasami. Wziął. Wziął przy samych trzcinach, więc nie wiem, gdzie jest. Aha, płynie do mnie. Dalej płynie do mnie. Niedobrze jak płynie do ciebie, ciężko jest zaciąć taką rybę. Wziął pod trzcinami, ale cały czas zwijam tą żyłkę, bo płynie w moją stronę. Okej, będę ciął zaraz. I nie ma. Znowu. No chyba jest branie na żywca. Albo płotka dostaje drugie życie. Brania. Od razu. Nic nie mogę wciąć. Trzecie branie dzisiaj. No jest. W końcu jakiś. No taki na żywca. Już, już. <laughs> W końcu. Ale długo czekałem na tą rybę.
No, spokój, spokój. Nie jest to duża ryba, ale mnie już cieszy. O, proszę. Sprawdźmy wymiar. Jaki ma. Może zdjęcie walne. Taka posłucha. No, 50 ile? 3, 4 może. 50-taczek. Taki o. Dobra, wypuszczamy do wody, nie rozkminiamy w ogóle. To za mała ryba. Ale dawno nie złowiłem nic. O, wziął drugi. Ha, nie wierzę. Ciekawe, czy się patrzyłem. Dzisiaj taktyka trzcinowa. Mało będę pływał, więcej czekał. O, i wziął. Nagrywamy, żeby go przyciąć. Wywija, wywija, wywija. Jest. No i coś fajnego chyba. Tak, ładny szczupaczek. Uuu, to może być szczupak największy w tym roku. <laughs> Jest. No pięknie. Uuu, kto by się spodziewał? Bo na pewno nie ja. <laughs> Mierzymy na szybciutko. Na pewno pójdzie zdjęcie. No, 68. Nie największa, ale jak od dawna nie złowiło się nic fajnego. Taki 68. Wjechał na żywca.
I wypuszczony. O, patrzcie to. Ale wziął delikatnie. Ciekawe, czy to nie maluch. Nagrywam ja to? Nagrywam. Spławik widzę. Jest tutaj gdzieś. Coraz bliżej. Trzyma. Skubany. No i mamy kolejnego szczupaczka dzisiaj. Trzeci na haku. Jest. Nieduży. Co powiecie? O, popatrzcie, następny gania. Taki fajny, nie? Uciekaj. Żerują na całego, trzeba to wykorzystać. Jest ich tu cała masa. Jak podpłynąłem, to widziałem, jak z jednej, z drugiej, z trzeciej strony gania szczupak. Kolejne branie. No wziął przed sekundą, ale włączyłem szybko nagrywanie. Będziemy patrzeć, co to za ryba. Skusiła się. To już trzecia ryba na tą wędkę. Dzisiaj od taty ją wziąłem. Było, ale coś małego. Mam kolejne walnięcie. Tym razem z powietrza przyatakował. Jest. Co za zabawa dzisiaj. Trafiłem w końcu na jakiś fajny dzień. Patrzcie, mają jeszcze w buzi, w gębie. Jest. Następny. Ile ma? 52, 53. Podobnych rozmiarów co wcześniej. Okej, taki 53. Coś koło tego. Wypuszczamy.
Poszedł w odmęt. Dobra, przerwa na reklamy. A w sumie nie na reklamy, tylko na zabawę. A mianowicie do wygrania macie miarkomatę i zestaw blach handmade. Co należy zrobić, zapytacie? Wystarczą 3 subskrypcje mojego kanału Ultimate Cast Fishing, który prowadzi Esoxik, i Spincraft, który ufundował właśnie te blachy. Dodatkowo pod filmem Esoxika wrzuć komentarz typu biorę udział, jestem zainteresowany, chciałbym wygrać fanty. On będzie wiedział właśnie wtedy, że jesteście zainteresowani tymi rzeczami, chcielibyście je dostać. Może akurat ty dostaniesz tą nagrodę. Ja nie biorę udziału, dam szansę dla was. No i co? Oglądajcie kanały chłopaków. Tu jeszcze wypuścimy te żywce, co zostały. No kilka ich jest. No i tyle, do następnego.